No, siema, jestem danielucha pięć jeden zero, a to Mateusz X X X X Full.
Siema.
E, teraz rozpoczynamy epickim widokiem na naszą chatkę. No i zaczynamy ten film. To już trzeci odcinek. Teraz będziemy oprowadzali po kopalni. I może coś jeszcze wymyślimy. Tu jest nas, tu jest kopalnia. Może dzisiaj jeszcze w, pójdziemy na polowania, coś w tym stylu. A może tutaj by, by się zrobiło takie o, osobne pokoje, że na przykład tutaj hodowla na przykład trzcina albo czegoś. Oj, przepraszam.
Mm, dobry pomysł.
Yy, no to, to może później to zrobimy na filmie, albo nie. Tak, znaleźliśmy lawę, już mamy jedno wiaderko lawy. Teraz kopiemy takie jakby pomieszczenie na slajmy. To jest już trzeci odcinek tej serii. Na dwunastym poziomie jest ten pokoik. Tutaj!
Wiem, wiem. Sorry, pomyliłem. Bo ja tyłem schodzę.
O, zombiaki słyszę, zaczekaj, muszę coś zobaczyć. F, y, F y, dziesięć się sprawdzało?
F trzy.
A, to dzięki. E, nad nami pełno. To może ju dzisiaj nawet możemy się tam wybrać, co?
No. Mhm. Ja nie mam kilofa.
Dobra, to chodź. No to ja mam. Ja mam, ja mam jeden, jeden żelazny i jeden kamienny. Tutaj mamy źródełka. Tutaj kopiemy takie pomieszczenie, ale tutaj jeszcze musimy zrobić to wyższe, ale na razie kopiemy do przodu. Gdzie ty jesteś, Banti?
Tutaj ja tego ma, mam na szczęście patyki. To i crafting boxa już zrobiłem. Na szczęście. To jak znajdziesz... A czekaj, ja sobie...
Ja ci mogę...
Masz trzy...
Mam właśnie, mam. Akurat trzy.
Dzięki.
Spoko. Yy, za dużo...
Czekaj, jeszcze tylko zgarnę.
Za dużo nie robiliśmy yy, przed y, ostatnim spotkaniem. W sumie to chyba w ogóle nic nie robiliśmy, nie?
Chyba nie. A tu jeszcze małe dobre rzeczy.
Okej, idziemy kopać dalej. Tutaj kopiemy pomieszczenie, czy co?
Nie, nie, kopiemy dalej wprost.
A wziąłeś crafting boxa?
Tak, wiem.
To mi się później przyda. O, żelazo. Ja to wydobędę, okej?
Dobra, dobra. Ty wydobywaj surowce, bo ja i tak mam. Kamienne tylko. W ogóle nie jestem do tego przy, przygotowany.
A masz pochodnie?
Tak, osiem. Całkowicie nieprzygotowany.
O, sora, sora.
Redstone.
Czekaj, to ja to wykopię. Okej. Też mam resztkę kilofu.
Ja na szczęście mam dużo tych... Dużo patyków.
Oj, przepraszam, cały czas mi spamują. <sighs> Węgiel. Daj mi crafting boxa.
Ja też mam.
Przed nami jest pod, są potworki.
No, widzę. Dosyć blisko.
No, no to z zaczekaj.
Bardzo blisko. Już, już się na nas czają, bo się nie ruszają. Następny redstone.
To ja zabiorę tego crafting boxa.
Tak, tak.
A nie, ty wziąłeś, dobra. Żelazo.
To dobrze. No, słyszę, słyszę zombiaki. Jaskinia jest gdzieś.
Okej, jest do ciebie na kilof, ale potrzebny piecyk.
Mm, nie mam piecyka. Znaczy mogę zdobyć. Nie, nie ma.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Trzeba chyba prosto jeszcze trochę kopać. A wodę gdzieś słyszę też.
U. Jaskinia na stówę. Blisko przynajmniej. Może tak dwie kratki wyżej. Bardzo blisko.
Ja mam tutaj za tobą... Zdychają. Tam musi być gdzieś lawa. Tak, jest lawa, słyszałem. A więc trzeba uważać.
No. Żeby na nas się nie wylało.
No.
Musimy być czujni. Opa, postawiłem kam tego kamienie i pojawił się ten węgiel. No i jeszcze.
Ja miałem od początku węgiel. Potem, no chyba miałeś laga. Zaczekaj, to ty kop, a ja idę za tobą z mieczykiem. Okej?
Dobra. Też mam mieczyk, ale to jest bardzo niebezpieczne. Dobra, bądź tak. Chwila się kończy.
No mogę ci dać, bo ja mam cztery.
A tutaj jeden. Dzięki. Masz żelazny?
O! Ej, tutaj jest ten! Słuchaj, patrz! Tutaj jest mob spawner.
Mob Mob partner, no. Zombiaków.
Tak.
Kurde, nie mam pochodni, czekaj, zrobię.
No to zrób. Ja mam z dwadzieścia. To mogę ci dać resztę.
Dobra, ja już mam dużo, dużo. Mam, ja już mam prawie cały stack.
A ja ci, ja ci wyrzuciłem. Czekaj, rozwalam jeden klocek. One są y, jedną kratkę.
Czekaj, muszę się ustawić dobrze.
Nasz pierwszy mob spawner, a ja mam malutko życia. Zaczekaj, zróbmy piecyk. Zróbmy piecyk.
Czekaj, czekaj. Ej, masz, masz tu ten, szynkę. Bo ja mam całe życie.
Ale zaczekaj, zróbmy piecyk.
Dobra.
Daj mi crafting boxa.
Crafting.
I zaczekaj, zrobię ci od razu kilof.
Już widać mouse.
Y, daj mi kilka węgla.
Nie mam węgla, ale mam to. Coś pali tyle samo. Właśnie na nas lampią.
Czekaj, to zaczekaj, ci zrobię kilof.
Dziewięć jest bardzo blisko mobów.
Czekaj.
Ja kopię tutaj tylko koło nich.
Trzymaj.
Dzięki.
Dobra, to jest gotowe, to jest gotowe.
Tutaj nic jeszcze nie ma. Czekaj, trzeba jedną kratkę chociaż w górę, bo oni ma mogą na, na nas spaść. I tego się właśnie obawiam.
No, to nie będzie zbyt... Kurde, one są... To jest duża jaskinia.
Plus mob spawner.
One są też nad nami. Dobra, ja wykopuję jedną kratkę.
Tylko uważaj.
Nie ma.
Tutaj trzeba schody trochę zrobić. E, pająk jeszcze słyszę.
Kurde.
I właśnie tutaj rozwal te dwa. Okej.
To kop, kop. Ja z mieczykiem za tobą posiedzę.
O, jest!
Widzę. Jak?
Ale tam jest oświetlone! Tam gdzieś lawa musi być.
Na pewno. Nie, nie ma lawy.
To skąd tak się świeci? Czekaj, daj torcza! Chociaż z pięć. Dobra, dzięki.
Czekaj, zespawnował się tam jeden.
To zabij go.
Widzę go.
Ja go pochodnią biję.
Ja, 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 ja za, za tobą mieczem próbuję go.
Ja też, nie, mo nie można.
A ja go zabiję.
Tam z kopalni też wychodzą. Takie są mądre.